Owca, nie wpychaj mi się w drogę! <laughs> A co to za blok?
To w sumie ile razy już dzisiaj zginąłeś?
Ja raz tylko i ty też raz. Więc to jakiś wyczyn jest, tylko raz.
A.
<laughs> Po... Po jed... po każdy po jeden raz.
No. No jak na razie.
No właśnie, jak na razie, a co?
No w sumie ja zginąłem specjalnie.
To nawet nie wiem po co. Właśnie chyba o to chodzi, żeby zginąć jak najmniej razy.
A, bo się nudziłem. To tak, to tak raz dla jaj się zabiłem.
Dobra, o kurde. A tak dla jaj, jak to Edzio mówi.
A, tak dla jaj.
Aha, zombiaka słyszę. Gdzieś tutaj. Trzeba będzie tą jaskinię zwiedzić też. Wydaje się ciekawa. O nie, sielet.
No. O, dobra.
O nie! O kurde. Aha, dobra, zombiaka przygniotło. Ha, ha, ha. Dobrze mu tak w takim razie.
A co się stało się?
Stało się to, że zombiak mnie tam chciał atakować, ja mu spuściłem cały zwil na głowę.
A.
Ciekawa akcja.
<laughs> No to nieźle.
Respekt plus normalnie, że tak powiem.
Ej, a teraz widziałem, że ponoć ma powstać nowa kolejna wersja Scooby-Doo i tym razem w stylu anime.
Aha, to, to o tym nawet nie słyszałem. Kurde. Nie wiem, co oni tam odwalają z tymi projektami.
A to ma być, że Kudłaty i Scooby-Doo tam do Japonii chyba pojecha, po, pojechali, czy tam po, no, no, po, no, pojadą. Tam w, chyba w odwiedziny do jego wujka, ale też jak w, tak jak w trzynastu demonach otworzą tam chyba jakąś skrzynkę i też wypuszczą jakieś potwory z mitologii japońskiej, tam z, be, będą mieli nową ekipę, która im pomoże.
A właśnie, kurde, a propos tego trzynastu demonów, w ogóle ciekawa sytuacja była taka, że zrobili to trzynaście demonów i zapomnieli o jednym demonie w całej serii. I musieli potem robić powtórkę, że tak powiem, że po prostu zrobili remake z tego serii.
No.
Gdzie ty jesteś?
A, a tam drewno takie jedno ubieram na tą podłogę, bo mi się skończyło.
A, no to git.
O, i słyszę, i słyszę zombiaka.
No, znowu w dzisiejszym odcinku. O, niedobrze. Bardzo niedobrze.
Szukają cię.
Kurde, ty w ogóle nie rozwalasz tego drzewa do końca, jak widzę teraz. Jak już tniesz drzewo, to tnij do końca, a nie ten. A nie ten.
No.
Jestem w ogóle ciekawy, co też w tej wersji są nowe biomy też, bo jestem ogólnie ciekawy tego nowych znalezisk.
No ciekawe.
Póki co mamy pustynię tam, niedaleko domu. I kilka nowych bloków. A tak poza tym jestem ciekawy. O kurde, wilka znalazłem, ja pierdzielę. Mam kości.
O.
Wilk! O... Będziesz?
O, to będziemy mieć obrońcę.
O, jest! Mam! Piesecka. Piesku, chodź do mnie. Idziemy do domciu, chodź. Idziemy grać w C S a.
Chodź, idziemy do domu. W C S A idziemy grać.
No chodź. Piesecku, chodź do środka. Kurwa, ty wspierdalaj. <laughs> Chodź! No. Piesku, chodź do środka. No. Ustaw się w takie miejsce, gdzie nie będzie przeszkadzał Kapiemu robienie tego, podłogi. Podlacha. Ty, Kapi, będziesz dzisiaj robić odcinek Podlacha. Co ty na to?
No, spoko. O, jest żelazo kolej jedno.
Ej, a gdzie ty jesteś? Bo może już wracaj lepiej. Do naszej chałupki.
Dobra.
Ja sobie tutaj robię pseudo-rusztowanie z tego, z dirtu. O, widzę, jesteś. Tutaj.
No.
Patrz, pieska mam.
Już patrzę.
Jest?
Gdzie?
Tutaj. O.
A, o. Jak go nazwiemy?
Nie wiem, może Sat? Jak ten pies sąsiadów.
Nie.
Dlaczego nie?
A ja wolę Maka Paka.
Dość.
No kurde, ty, ty kurde, dobranoc noholiku, kurde. I ty jeden.
No, nie, żartuję.
<laughs> Ale tak się kurde mogę nazwać, dobranoc noholik. Normalnie, bo tak bardzo jesteś fanem tego serialu. <laughs> Kurde, nie bij proszę, bo chcę, kurde, mieć profesjonalną nagrywkę, a ty kurde tak mnie bijesz.
O, pies. A, teraz nie. O nie.
No to, no to fa fa fajny, dobry, dobry piesek, że tak powiem. Do, dobry, grzeczny piesek idzie spać na dworze za karę, za to, że zabiłeś Kapiego. Widzisz, Kapi? Od teraz, kiedy będziesz mnie atakował, mój pies cię dorwie.
Czekaj.
Dobra, zaraz ci oddam wszystkie rzeczy. <laughs> To żeś odwalił. Od następnego razu, kiedy będziesz mnie bił, to ci kurde będę ten, to ci będzie pies przychodził i cię będzie ten. A, tam jest. Dobra, w takim razie piesku, bierz go. No i czemu pies mi teraz, ty, ty kurde, czemu, czemu ty nie, nie chcesz mnie atakować jak cię pająka? Chodź. Za karę idzie siedzieć w domu. Nie zr...
Co za leniwy pies.
Chodź tutaj w takim razie, ty piesecku mój kochany. No, kurde, chodź tutaj ty. No. Dobra. Schodki tak jak te, tylko kurde, to szkło mi się nie podoba. Ze na oknie akurat.
No w sumie.
Widzisz?
No, ale no chyba nie ma zbyt innej opcji. O kurde, ile skóry.
Co mówiłeś ty?
A nic, bo, a nic, bo zabiłem krowę tutaj kwiatową i skóry, i skóry mi mnóstwo dała.
A, to ta krowa może mnóstwo skóry dawać. To teraz mamy odpowiedź, co ta krowa robi.
Otóż nie.
Gdzie sadzonki? O, jest sadzonka. O, kolejny wilc. Masz może kości? Idź po kości może do tego, do którejś naszej norki albo ten. Będziesz miał swojego psa.
No. Jak ty będziesz, jak ja będę cię bić, to, to twój będzie mnie bić, a jak ty mnie, to mój, y, no, ciebie.
Tak. I, i vice versa. I tak będzie kurde najlepiej. Nie będę, nie będziecie mieć pretekstu do tego, aby się bić nawzajem.
No. Chociaż najgorzej będzie, jakby się same biły.
No to co to? Walka wilków normalnie będzie wtedy. Wojna kogutów albo tak inaczej. Masz kości może?
Nie mam zbytnio.
A tam byłeś w tej naszej norce? Czy tam była jakaś w skrzyni?
O kurde, ale zabija owce ta.
No widzę. Zabił owce, a ty tam se maserujesz. Już idę do ciebie, mam nadzieję, że żaden zombiak nie, nie zarąbie. O nie, właśnie już wykrakałem, już szkielety na mnie atakują, nie! Spierdzielam szybko! Nie! Proszę! No kurde, czemu si zagroził wełną wejście? Ty chamie! Ja pierdzielę, kurde, ja tutaj walczę o życie, a ten tutaj mi zamurował wejście wełną, kurde. Burak jeden. O nie, creeper, uważaj! Czekaj, ja ci zaraz pomogę. Jest, udało się! W końcu zabiliśmy creepera, ale nic nie wytropił. Ej, nie idź tam! Po co tego... Ej, po co tam tego idziesz?
No sorry.
Chodź, łatamy dom.
Już, już.
A nie, tam jest jeszcze jeden! I drugi! Muszę go odciągnąć od domu, chodź! Creeperze.
Jest, zabiłem go. No i patrz, co żeś zrobił z tyłu. Widziałeś? Kurde, co zrobiłeś, chamie?
Co się stało?
Całą ześ ziemię rozwalił. No przynajmniej będzie, przynajmniej będzie darmowy dirt, uważam.
No. Dobra.
O, kości mas! Zbierz kości, gdzie jesteś? Idźmy do tego wilka, może go oswoisz.
Dobra.
Gdzie jest wilk? No nie ma wilka.
Dobra, jak będzie, to będzie.
To dobra, będziesz miał kości na zapas. Chodź na górę, wstawiaj te, wstawiaj teraz te o, okna w takim razie.
A nie, już idę, już idę.
A ja będę remontował teraz cały dach. O, i wstawiaj okna wszędzie, do tych dziur, co tutaj są. A kurde, okno teraz wydaje dziwny dźwięk, jak się wstawia. Teraz dopiero słyszę. Że jest dźwięk rozbicia szyby, kiedy, kiedy stawia się okna.
No trochę.
No i co rzucasz we mnie jajkami, kurde. Jajca, z jajcazu, jaj, jajca, jajcazu jeden, co we mnie rzuca z jajami?
Bo ja jestem ja.
O, działa, patrz, jakie dobre, widzisz?
A. No jeszcze drzwi trzeba.
Dobrze. Nie, drzwi nie trzeba, może być takie przejście w sumie. Dobra, to chodźmy do balkon, się pożegnamy w takim razie, co ty na to?
No, spoko.
Dobra, to by było na tyle, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Wbijemy... No nie, nie, kurde, proszę. Nie, nie idziemy na pole, bo tutaj zombiaki, chodź.
No.
Żegnamy się w takim razie w środku. No, widzowie, to było na tyle.
Dobra.
Mam nadzieję, że te odcinki wam się spodobały kolejne. Kapi jak zwykle troll jeden mnie zamurowuje, ja się tym razem nie dam. I żegnamy, widzimy się za niedługo w kolejnych odcinkach. Cześć widzowie! Cześć!
A. Nie.
Co, co żeś zrobił? Jakie zaś schodki zrobił w ogóle?
Kombinuję właśnie teraz.
To, to, to super żeś ten technik budowlany jesteś.
Wiem, wiem, zajebisty.